Umiłowane dzieci moje, przyjmijcie moją miłość. Jesteście moimi dziećmi i was ochraniam, żebyście nie padli łupem zła. Idziecie wciąż drogą zatracenia, przyjmując każdy grzech jako formę codziennego życia. Traktowaliście mnie kiedyś z szacunkiem i z świętą bojaźnią, ale dziś jestem przedmiotem szyderstw i moje prawo jest wciąż oddzielane od istot ludzkich. Nazywając dobrem to, co niemoralne i kosztując tego, co grzeszne. Przekroczyliście moje prawo, doszliście aż do adorowania bóstw pogańskich. To pokolenie występuje przeciwko mnie, nie pamiętając, że ja jestem waszym Bogiem. Obrażacie mnie, nie myśląc o tym, że się duchowo cofacie, lubując się w tym, że czołgacie się po ziemi jak węże. Biada rządzącym, którzy oddają swoje kraje w ręce złego. Biada tym rządzącym, ciężar mojej sprawiedliwości spadnie na nich. Słyszycie o wojnach, nie znając ich powodu. Ujrzycie, jak narody walczą przeciwko narodom, a możni, czując pragnienie wojny, doprowadzą was do trzeciej wojny światowej. Moje dzieci będą cierpieć głód. Woda będzie dalej wdzierać się w głąb krajów i brać je z zaskoczenia. Ziemia otwiera się w różnych miejscach. Ziemia się trzęsie z powodu silnych trzęsień ziemi. Umiłowane dzieci będą z was szydzić, jeśli naprawdę wierzycie i zachowujecie wiarę w moje słowo. Ale się nie lękajcie, nie cierpcie z tego powodu. Ofiarowujcie mi swoje cierpienia i boleści.
W ciężarze mego krzyża poniosłem za was to, co dziś cierpicie. Umiłowane dzieci, słońce sprowadzi na was ciemność. Słońce jest chore i kieruje ku ziemi silne flary geomagnetyczne. Przygotujcie sobie to, co konieczne dla was do przeżycia w czasie braku prądu i komunikacji. Człowiek odrzuca moje wezwania do przygotowania się. Smucę się z powodu tych ludzi. W ciemności nie będą wiedzieć, co robić, żyjąc z miłosierdzia tych, którzy uwierzyli i się przygotowali. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się. Ziemia wciąż mocno się trzęsie. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się za Francję i jej prezydenta. Prowokacje zła trwają nadal. Módlcie się, dzieci moje, módlcie się za Meksyk. Cierpi z powodu trzęsień ziemi. Trwajcie w modlitwie i działaniu, wychodząc z miłością jako pierwsi. Jesteście dziećmi mojego miłosierdzia, a nim gardzicie. Człowiek chce radzić sobie sam, beze mnie. Umiłowane dzieci mego serca, kocham was płomiennie i w każdym czasie was ochraniam, o ile mi na to pozwalacie. Wiatr wieje z większą siłą i sprowadza cierpienie na niektóre kraje, wywołując wielkie spustoszenia. Niektóre z mych dzieci mają serce z kamienia. Te serca będą traktowane twardo, aż zmiękną. Moje dzieci są rozpoznawalne po mojej miłości na moje podobieństwo i aby dojść aż do mnie, musicie kochać w tej samej mierze, jak ja was kocham. Wzywam was do trzymania w górze sztandaru wiary. Wydarzenia na ziemi następują jedne po drugich, nie dając krajom możliwości wzajemnego wspierania się. Ostrzeżenie jest bliżej, a moje dzieci dalej ode mnie. Wejdźcie już teraz do swojej wewnętrznej komnaty i bez masek, w świetle prawdy. Zobaczcie siebie takimi, jakimi jesteście, po to, ażebyście wynagradzali i się nawrócili.
Dzieci, kocham was wszystkich. Was błogosławię. Wasz Jezus. Komentarz Luz de Maria. Bracia, nasz umiłowany Pan Jezus Chrystus powiedział mi: umiłowana moja, ci, którzy szybko mi odpowiadają i walczą o to, by być innymi, szukając jedności, zrozumienia i bratniej miłości, będą posiadać ten niezmazywalny znak wyróżniający mojej miłości, który jest rozpoznawany przez moje legiony anielskie, po to, aby spieszyły wam na ratunek, nade wszystko w chwilach największego zagrożenia. Córko, powiedz swoim braciom, aby pospieszyli się w drodze swojego nawrócenia. To pilne. Z wiarą oczekujmy i z większą pewnością stawajmy się lepszymi dziećmi Bożymi. Amen.